Wygląda nasz top po zrobieniu dwóch etapów. <clears throat> Tutaj widzisz, mamy ten ząbek, który się tworzy na przodzie. Tutaj pokażę, już mam z tyłu zrobiony tył i przód. I teraz one się powinny spotkać mniej więcej na wysokości pachy, ale nie powinny do siebie przylegać, bo teraz w trzecim etapie dobierzemy oczka tutaj na to miejsce i dalej będziemy robić w dół. I jak będziemy robić, to zaraz Ci pokażę z bliska, ale chodzi mi o to tak, że cały czas będziemy dodawać oczka na środku, natomiast z boku będziemy te oczka zamykać tutaj z tej strony, żeby nam się nie robił taki namiot tak zwany. Chyba że chcesz mieć taki namiotowy top, to wtedy cały czas kontynuujesz dodawanie oczek na środku, a po bokach robisz na prosto. Ja jednak pokażę taką wersję, która będzie nadawała mu kształt taki bardziej koszulkowy, tak? Czyli prosty. <clears throat> Teraz jeszcze dodam na początku, zanim pójdę dalej, że jeśli nie chcesz mieć ten top, będzie miał kształt taki. Jeśli będziesz robić do końca w ten sposób, jak za chwilę Ci pokażę, to on się będzie kończył właśnie w taki ząbek. Jeśli chcesz mieć top prosty tutaj na dole, to dorób tak długo, aż ten ząbek będzie sięgał do tego miejsca, do którego chcesz mieć top i się zatrzymaj. W czwartym etapie pokażę, jak wyprostować tutaj, żeby on nie kończył się w ząbek. Teraz zobacz, jaki zrobiłam błąd. Złożyłam sobie top, mam tutaj przód, a tutaj mam tył. Prawa strona jest od lewej strony. Ale to nic. Na razie pokażę Ci, jak robić dalej, a potem pomyślę, jak to poprawić. Na razie zaczynamy teraz, jak mam już wykonane i przód, i tył, od przerobienia jednego rzędu na prawej stronie, w moim przypadku przodu, bo tutaj mam przyłączoną nitkę. Robimy jeden rządek tak jak do tej pory, czyli na środku dodajemy po jednym oczku po obu stronach markera i jak dojdziemy do tego momentu, to pokażę Ci, jak połączyć przód z tyłem. Mam przerobiony pierwszy rząd przodu i teraz powinnam podłączyć prawą stronę tyłu. <clears throat> Mam na drugim drucie. Tu nie zwracaj uwagi na to, że jest lewa strona, bo tak jak powiedziałam, to jest błąd. Przygotuj sobie 4 markery, bo nam się przydadzą. I teraz tak, skończyliśmy rząd prawą część, zakładamy marker i teraz musimy dobrać oczka, żeby wypełnić to miejsce na pachę. Teraz jak nabieramy oczka? Robimy sobie taką pętelkę, wbijamy drut i ściągamy. Mamy jedno oczko. Robimy pętelkę, wbijamy drut, mamy drugie. W ten sposób nabieramy tych oczek 6 albo 8, albo nawet 10, jak potrzebujesz duży rozmiar, ale nie więcej, bo wtedy będzie taka duża dziura. Ja sobie nabiorę 6, 4, 5, 6. Zakładam sobie drugi marker i teraz przerabiam dalej oczka tyłu. Tutaj, tak jak mówię, powinna być prawa strona, ale to nie ma znaczenia. Tu normalnie już przerabiam pierwsze oczko. Tu została mi nitka z poprzedniego etapu i już przerabiam tak, jakby to była prawa strona tyłu. Nie przejmuję się tym, powiem w razie czego, że tak miało być. I przerabiamy normalnie oczka tyłu, <clears throat> też na środku dodając po jednym oczku po obu stronach markera.
I po drugiej stronie, jak dojdziemy, robimy dokładnie to samo. Czyli marker, dodajemy 6 oczek, marker i za chwileczkę pokazuję Ci, co dalej. Do drugiego przerobiłam oczka tyłu, dobrałam sobie 6 nowych oczek na pachę po drugiej stronie i teraz w kolejnym okrążeniu przerabiamy wszystkie oczka tak jak nam pasuje, tak jak nam wychodzi z wzoru, czyli w moim przypadku będą to oczka prawe. Tutaj zamykamy sobie w okrążenie. <clears throat> Przyciągamy nitkę, żeby tu nie zrobiła się za duża dziura. I u mnie to będą wszystkie oczka prawe. W tym okrążeniu nie dodajemy na środku, bo na środku będziemy dodawać teraz w co drugim okrążeniu, no bo już nie mamy prawej i lewej strony, czyli w tym okrążeniu robimy wszystkie oczka na prawo, tak jak schodzą, lub jeśli robisz jakimś wzorem, no to wtedy tak, żeby Ci pasowało do wzoru. I w momencie, jak dotrzemy do tego miejsca, to pokażę Ci, jak wtedy kształtować, tak żeby nam ten top nie robił się namiotem, tylko żeby był prosty. Się zbliżam do pierwszych nabranych oczek, to jeszcze Ci pokażę, w jaki sposób je przerabiać na prawo. To żadna filozofia, tylko żebyś się nie przejmowała, że to może być trudne. Tu zrobiła się dziura, trudno, tak się zdarza. Wyżej później obrobimy szydełkiem. I teraz przerabiamy, musimy przerabiać z przedniej nitki, żeby nam się ta pętelka nie rozwinęła. Tu jest dosyć ciasno, więc to może być problem, więc się nie stresuj, spokojnie, cierpliwie sobie tutaj to przerób. To tylko w pierwszym okrążeniu tak będzie, potem już będzie normalnie. O, 3, 4, 5 i 6. Przekładamy marker i dalej już jedziemy normalnie oczka prawe dalej. Drugie okrążenie tyłu. Tutaj też bez dobierania oczek. I po drugiej stronie tą dziurę tak samo przerabiamy. Tutaj widzisz, tu jest trochę się rozlazło, ale to naprawimy sobie na samym końcu. Już mam tutaj przerobione oczka na drugą pachę i teraz tak jakby uznajemy, że to jest koniec okrążenia, tak? Druga pacha to jest koniec okrążenia i za markerem rozpoczynamy następne, czyli teraz robimy okrążenie z dodawaniem, odejmowaniem oczek przodu i w tym momencie kończymy i potem tak dalej będzie, że tu będzie początek okrążenia. Możesz to sobie zaznaczyć innym markerem. Ostatni marker będzie jednocześnie markerem początkowym. I teraz jeśli chcesz mieć top prosty, czyli nie taki kształt namiociku, tylko prosty, to zasada jest taka, że tyle oczek, ile dodasz z przodu, to musisz tutaj po bokach zabrać. Czyli traktujemy sobie ten odcinek do markera jako jedną część. I teraz tak, za pachą będziemy robić w ten sposób, że będziemy przerabiać dwa oczka na prawo. Ja teraz to mówię tak, że ja nigdy nie wiem, które są które. Dwa na prawo, czyli żeby się tak układały w tą stronę, tak, żeby to drugie się chowało. Ja robię to w ten sposób, że zdejmuję sobie jedno oczko, przerabiam drugie na prawo i sobie przewlekam, tak jak przy zamykaniu, tak? Tu nie będę drugiego zamykać, bo tylko jedno.
Czyli z dwóch oczek robimy jedno na brzegu. Przerabiamy pozostałe na prawo, aż do tego miejsca, gdzie dodajemy przy markerze jedno oczko. Prawe, jeszcze pokażę Ci przy markerze, co z tymi oczkami. Tak jak było wcześniej. Jedno oczko przed markerem, wbijamy sobie nitkę, robimy oczko prawe przekręcone, oczko prawe, przesuwamy marker, oczko prawe, teraz nitka z przodu, przekręcone. O, i prawe do markera. Robimy prawe, aż zostaną dwa oczka przy markerze. O, widzę, ostrość uciekła. Jestem dwa oczka przed markerem. I teraz z tej strony będziemy robić troszeczkę inaczej. Nie będziemy przekładać, tylko się wbijamy tak jakby w dwa oczka jednocześnie z przedniej nitki i przerabiamy na prawo. Czyli de facto tu jest tak naprawdę to są dwa oczka razem na prawo, a tamto będzie to zdejmij, przełóż, coś tam, slip, slip, knit po angielsku. Chociaż ja tak zawsze mam wątpliwości, czy ja dobrze to robię, ale dobra. W tą stronę się musi tutaj, widzisz? Te zamknięte oczka się będą jakby kierowały w tą stronę. Tamto się, to ostatnie jest na wierzchu. I teraz dalej, to mamy już przód zrobiony. Przekładamy marker. <clears throat> Te oczka pomiędzy markerami przerabiamy na prawo. One będą cały czas przerabiane na prawo. I dzięki nim się utworzy tutaj taki fajny pasek później. O, przekładamy marker i teraz znowu. Pierwsze przekładamy sobie tak, jakbyśmy chciały przerabiać na prawo. Drugie przerabiamy normalnie na prawo i przewlekamy sobie przez to przełożone. Nic nie widać. Nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że jasne. I teraz to oczko pierwsze jest na wierzchu. Widzisz? Nie widzisz. No. O. Że tu się będą, za tym paskiem się będą układały w tą stronę, a przed tym paskiem się układają w tą stronę. I tutaj znowu przerabiamy na prawo wszystkie oczka, aż do markera. Przed markerem dodajemy, za markerem dodajemy i na końcu przed pachą zamykamy dwa, tak jakby zaczepiając się od tej strony. Sobie odpuściłam, ale pokażę Ci jeszcze raz zamykanie oczek z prawego brzegu. Czyli wbijamy się tak, jakbyśmy chciały przerabiać normalnie na prawo, tylko że w dwa oczka na raz. O. I przerabiamy je jednocześnie na prawo, czyli z dwóch oczek robi nam się jedno. O, i oczka będą się kierowały w prawą stronę. I teraz tak, przekładamy marker. U mnie ten marker jest taki byle jaki i się ciągle otwiera. To jest ten początkowy. I teraz tak, kolejne okrążenie przerabiamy wszystko na prawo. Nic nie dodajemy, nic nie odejmujemy. I teraz Ci opowiem, Jak możesz to modyfikować? <clears throat> Jeśli chcesz mieć top prosty, to tak jak powiedziałam, w tym okrążeniu, w którym dodajemy, to jednocześnie zabieramy po bokach po jednym oczku. Jeśli chcesz, żeby był taki właśnie w kształcie namiociku, to dodajesz na środku oczka, a tutaj po bokach robisz normalnie gładko, więc nawet Ci markery nie będą potrzebne. Wszystkie są oczka na prawo, tylko wtedy się będzie on rozszerzał mniej więcej w takim stopniu, jak tutaj przy początku, tak? Czyli będzie bardzo szeroki na dole. A jeśli chcesz mieć tak lekko rozszerzany, to możesz sobie zrobić tak, że dodajesz na środku cały czas, bo to we wszystkich opcjach dodajemy, a po boku zamykasz w co czwartym rzędzie okrążeniu, czyli tak jak naprawdę w co drugim okrążeniu nam przybywa jedno oczko. Wówczas będzie taki lekko, lekko rozszerzany. I jeśli chcesz, tak jak pokazywałam na początku, jeśli chcesz mieć taki top w ząbek, to po prostu robisz tak długo, aż osiągniesz odpowiednią długość. I ostatnich kilka rzędów proponuję zrobić tym samym ściegiem co początek, żeby tak ładnie to zamknąć, również dodając na środku oczka. Natomiast jeśli chcesz mieć top prosty, no to niestety musisz uzbroić się w cierpliwość. Dorób do tego momentu, aż ten czubek będzie sięgał do tego miejsca, do którego ma sięgać ostatecznie top, plus, znaczy minus tam mniej więcej, nie wiem, 2 cm na tą pliskę. I w czwartym odcinku Ci pokażę, jak rzędami skróconymi z tego ząbka wyprowadzić tak, żeby był kształt tutaj taki prosty. Także troszeczkę więcej teraz pracy przed Tobą. Powodzenia, mam nadzieję, że wyjdzie Ci dużo fajniej niż u mnie, bo u mnie, jak widziałaś, ząg. Do zobaczenia w następnym odcinku.